Kochani, witajcie w nowym roku. Wracamy z nową energią, Dorota. <laughs> Ja się bardzo z tego cieszę. Dzisiaj na początek trochę tak karnawałowo będzie, bo będą rurki z kremem. To jest hitowy przepis i w naszej rodzinie jest od pokoleń, więc musicie zrobić ten przepis.
Tak, jest fantastyczny. Krem jest aksamitny, pyszny, z laską wanilii. Zaskoczę Cię, mam dzisiaj laskę wanilii.
Masz?
Tak, mam.
A ja mówię, Dorota, jak nie masz, to nie, nie musi być, nie?
Nie, musi być, bo ten aromat jest naprawdę intensywny. Zaczniemy od ciasta kruchego. Ciasto kruche, masło, ważne, żeby było schłodzone. To Ty wrzucaj, ja będę komentowała.
Dobrze. I ja jeszcze bym tylko chciałam powiedzieć, że to ciasto kruche jest takie, bym powiedziała, półfrancuskie nawet. Ono się tak fajnie rozwarstwia.
Tak, tak, dokładnie. I bardzo fajnie z niego formuje się rurki, bo jest rozciągliwe.
Mhm.
To nie jest klasyczne ciasto kruche. Dodajemy mąkę pszenną, następnie szczyptę soli. W tym cieście nie ma cukru, aczkolwiek już uformowane rureczki będziemy posypywać brązowym, grubym cukrem i to jest to słodycz, no i oczywiście krem jest bardzo słodki. Wszystko miksujemy do konsystencji mokrego piasku, następnie dodamy śmietanę osiemnastoprocentową, która nam wszystko pięknie połączy.
Tak, i ona sprawi, że ciasto kruche właśnie będzie takie elastyczne i delikatnie się rozwarstwi. No i mamy to. Proszę bardzo, ciasto gotowe. Od razu możemy zacząć formować, bo pamiętajcie, że miałyśmy zimne masło i zimną, kwaśną śmietanę.
Mamy specjalne foremki, które tutaj na końcu są nieco węższe. Można je po prostu tutaj ścisnąć i dzięki temu odpieczona rurka łatwo schodzi nam z foremki. Nie trzeba ich natłuszczać, ciasto jest dość tłuste, więc po prostu nawijacie ciasto na taką rurkę.
Proszę bardzo. Piekarnik nagrzewamy do dwustu stopni. Czas pieczenia to około piętnastu minut. I co jest istotne? Musicie sobie też zobaczyć, wyciągnąć jedną rurkę najlepiej, ale uwaga, żeby się nie poparzyć, żeby ona od spodu, tam w środku była upieczona. Bo czasem piszecie, że no nie, coś się nie dopiekło, to zostawcie jeszcze na minutkę, dwie, żeby ona od środka była upieczona.
Ciasto rozwałkowałam na grubość dwóch do trzech milimetrów. Tutaj mam nóż do pizzy, wykroiłam paseczki o szerokości półtorej centymetra i nawijać będziemy na foremkę. Musimy nieco docisnąć.
Tak, i róbcie to ciasno, żeby tu nie było przerw.
Tak.
Pasek ma tak zachodzić jeden na drugi.
Tak. Ale sami zobaczycie, że to ciasto jest bardzo elastyczne, rozciągliwe wręcz.
No i teraz zabawa. Yy, wybijcie sobie białko. Smarujemy. Najlepiej to pędzelkiem robić, żeby też nie za dużo było tego białka.
Cik. I posypujemy cukrem.
Najlepiej, żeby ten cukier był taki grubszy.
No i układamy na blaszce. Ostatnia rurka i wkładamy do piekarnika. My jeszcze mamy ciasto, więc po wypieczeniu sobie zrobimy. I jeszcze taka mm, informacja, że z podanej ilości wyjdzie około czterdziestu pięciu rurek, tak liczyłyśmy, nawet pięćdziesiąt, w zależności też jak rozwałkujecie ciasto.
Tak.
I po wypieczeniu możecie sobie to w ogóle wcześniej zrobić. Po wypieczeniu włożyć do pojemnika i na przykład za tydzień zrobić dopiero krem, bo jak nadziejecie i zostawicie, to to ciasto potem namaka, nie jest taka chrupiąca.
Tak, one są tak. Tak, one są najlepsze właśnie zaraz po nadziewaniu, bo ciasto jest jeszcze chrupkie. Dobrze, to ja idę do piekarnika. Rurki odpieczone, przejdziemy teraz do kremu budyniowego. Budyń będzie z dodatkiem żółtek i laski wanilii, tak jak obiecałam. Ja wydrążę z połowy, wystarczy.
Część mleka wlewam do garnka. Do tego dodaję cukier i tyle. Będę sobie to podgrzewała. Dorota mi doda laskę wanilii. A do miski, tej, która mi została po cukrze, dodamy pozostałe mleko. Do tego żółtka i skrobia ziemniaczana.
I skrobia ziemniaczana, tak.
To jest bardzo fajny krem. On jest taki aksamitny.
Tak.
Nie tylko możecie go wykorzystywać do rurek, ale też jak robicie torty na jakieś okazje, czy do jakiegoś ciasta przekładanego. Super się sprawdzi.
Mleko jest już nieco podgrzane i teraz wyłowię te laski wanilii, w sensie strąki, które pozostały. Pozbywam się ich i wlewam żółtka, mleko, cukier i skrobię ziemniaczaną. I zobaczcie, na początku mieszam sobie rózgą. Dzięki temu też pozbywam się tych grudek w budyniu, a za chwilę zamienię sobie na szpatułkę silikonową i będę mieszać, bo całość muszę zagotować. Taki budyń odstawiam do wystudzenia, przykrywam folią spożywczą, żeby nie zrobił się kożuch i odstawiam do całkowitego wystudzenia i dopiero wtedy możecie wszystko zmiksować z masłem.
Przechodzimy do ucierania budyniu razem z masłem.
Ale chwilę, Dorota, co tu się odwaliło <laughs> na tym talerzu?
Czekaj, muszę przełknąć ślinę, bo yy, zdarza się nawet najlepszym, chciałam powiedzieć.
Bo nie, nie jesteśmy, nie jesteśmy takie idealne, jakby się wydawać mogło.
Zobaczcie, to jest nasza rurka.
Rurka.
Ale to jest taki artystyczny nieład, ale my wiemy, dlaczego tak się zdarzyło.
Tak. I powiem Wam, mówiłam to Dorocie w przerwie, że bardzo dobrze, że tak się zdarzyło, bo my Wam wytłumaczymy teraz, dlaczego tak się stało.
I dobrze, że tak się zdarzyło.
Że ta rurka nie jest rurką. To jest do zjedzenia. Dorota.
Okulary.
Dorota chciała być perfekcyjna, taka zajebista. <laughs> Cienko rozwałkowała. A potem jeszcze jak tak naciągałyśmy, to, to, to w trakcie pieczenia siłą rzeczy to zaczęło pękać, bo było za cienkie.
To ciasto na tej foremce. Tak.
Także tu będzie taka... Ym...
Ale wyszły nam też perfekcyjne rurki i o takich będziemy teraz rozmawiać i takie będziemy nadziewać. E, tutaj mamy miękkie masło.
Kończymy krem.
Ważne, żeby było miękkie i miało taką zbliżoną temperaturę do budyniu, bo dzięki temu ten krem się nie zważy.
Budyń mamy wystudzony, a wiecie, jaki jest dobry.
Tak, na początek ubijamy masło na tak zwany puch, na taką jasną masę i dopiero później stopniowo dodajemy łyżka po łyżce budyń. Krem gotowy, nadziewamy rurki. Przełożyłyśmy go do rękawa cukierniczego.
Odcinamy końcóweczkę.
Co jest ważne, żeby sobie tutaj na końcu przytrzymać. Aha.
O, tak, tak na bogato. Serio to przytrzymujesz?
Tak, żeby po prostu drugą stroną nie wyszło.
Ale ja sobie patrzę zawsze, o. Halo, halo, <laughs> halo, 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 halo.
Każdy ma swój sposób, jak widać. O ja.
O, mm. Ale jeśli tego kremu tu dała.
No i dobrze.
Ile takie rurki mogą stać w lodówce? Luti?
Ja myślę, że tak do, od czterech do pięciu dni maksymalnie w szczelnie zamkniętym pojemniku, ale one na bank nie będą tak smakować jak pierwszego dnia. Więc zachęcam, żebyście zjedli je w, w pierwszym dniu po przygotowaniu. Perfekcyjne rurki gotowe. To co, zajadamy?
Mhm. Ja biorę, na pewno.
Aha, bo to tak.
No, ten krem.
Pierwsza krem.
Tak, każdy ma sposób jedzenia, prawda?
Mm. Uwielbiam je.
Pyszne.
Musicie zrobić ten przepis, nie macie wyjścia. Idealny na karnawał, Dorota.
Dokładnie. Subskrybujcie nasz kanał, łapki w górę. Przepis znajdziecie zarówno pod filmem. Zostawimy również link do naszej strony internetowej, gdzie będziecie mogli ściągnąć sobie przepis i wydrukować. Udostępniajcie. Niech ten film dotrze do jak największego grona odbiorców i do zobaczenia w kolejnym odcinku.